To już końcówka rundy jesiennej w wykonaniu piłkarzy. Przed zespołem Tęczy Krosno Odrzańskiej jeszcze dwa mecze. W ostatnio rozegranej kolejce wysoko pokonali zespół Pogoni Wschowa. Gospodarze rozbili gości aż sześć do jednego. Do przerwy piłkarze z Krosna Odrzańskiego prowadzili dwa do zera. Jedyną bramkę goście zdobyli dopiero w osiemdziesiątej pierwszej minucie. To było ostatnie spotkanie Tęczy w rundzie jesiennej na własnym stadionie, choć przez cały sezon gra falowała, to u siebie Tęcza wygrała sześć razy, raz zremisowała i raz przegrała.
Popełniamy zbyt dużo błędów, jeśli chodzi o grę defensywną, i tu mam na myśli cały zespół, bo to zaczyna się od linii ataku i później wygląda to tak, jak wygląda na ten moment.
Dużo gorzej sytuacja wygląda na wyjeździe, choć jest jeszcze szansa na poprawę, bo dwa ostatnie spotkania piłkarze Multicolores rozegrają na boiskach przeciwników. Po trzynastu rozegranych meczach Tęcza zajmuje szóste miejsce w lidze, mając na swoim koncie siedem zwycięstw, dwa remisy i cztery porażki. Do zakończenia rundy jesiennej pozostają Tęczy, jak wspominaliśmy, dwa mecze. W najbliższą sobotę, szesnastego listopada, na wyjeździe zagrają z L K S-em Łęknica. Tydzień później, dwudziestego trzeciego listopada o godzinie dwunastej, Krośnian czeka jeszcze zaległy mecz z ósmej kolejki. Rywalem będzie Relaks Grabice.